Witajcie moi drodzy, w dzisiejszym odcinku omówimy sobie wyświetlacz w Hiley Tiger dziewięć Pro w rewizji trzeciej. Jest to wyświetlacz T F T o przekątnej trzy i pół cala, ale dosyć tego gadania, przejdźmy już do podstawowych parametrów, jakie znajdują się na wyświetlaczu. Zapraszam Was na ten odcinek, oczywiście dajcie łapkę w górę i subskrypcję. Lecimy z tematem. A zatem przejdźmy do panelu sterowania wyświetlacza. Jak widzicie, mamy tutaj przycisk włączenia, przycisk plus, minus i przycisk M. Zatem włączmy hulajnogę przyciskiem. No i nic się nie dzieje. A to dlatego, że należy jeszcze odblokować hulajnogę N F C, kluczem N F C. I teraz powinno być już ok. Tak, wyświetlacz nam się załączył. Przejdźmy zatem do omówienia poszczególnych parametrów znajdujących się na wyświetlaczu. W lewym górnym rogu mamy napięcie baterii pięćdziesiąt trzy przecinek osiem wolta. Poniżej mamy aktualnie pobierany prąd przez jeden sterownik oraz drugi, który w tym momencie jest wyłączony. Następnie mamy czas. Po prawej stronie naładowanie baterii. Następnie tylny silnik, który jest włączony, przedni silnik, który jest wyłączony. Na dole w lewym rogu mamy temperaturę otoczenia, wybrany bieg oczywiście na zielono, pas jeden. Tu mamy menu podręczne, które pokazuje nam trip sto dwadzieścia osiem przecinek osiem kilometrów. Mm, to nie jest wycieczka, chyba że tutaj się nie, nie, widocznie nie, nie zeruje po wyłączeniu licznika. No i oczywiście prędkość, która jest, wynosi zero kilometrów na godzinę, bo stoimy w miejscu. Tak wyglądają podstawowe funkcje. Teraz jeszcze pokażę Wam, jak załączyć drugi silnik, a robimy to przyciskiem plus, przytrzymując go. Zobaczcie, i mamy włączony już drugi silnik, jak i drugi sterownik. Widzicie temperaturę dwadzieścia sześć stopni na sterowniku, przednim, na tylnym dwadzieścia siedem. Jeszcze pokażę Wam, jak załączyć światła L E D, te wszystkie boczne. Robimy to przyciskiem funkcyjnym M, przytrzymując go. Pojawia nam się dioda, no i tam hulajnoga nam się zaczyna świecić. Świeci nam się tutaj i tak samo wyłączamy sobie przyciskiem M, przytrzymując. I tak to wygląda. A teraz szybko omówimy menu podręczne. Menu podręczne to jest ten prawy dolny róg, gdzie zmieniamy sobie poszczególne parametry przyciskiem M. Zresztą zobaczcie sami. Także w tym momencie mamy tripa tutaj w prawym dolnym rogu. Następnie przyciskiem M będziemy sobie zmieniali na O D O, czyli całkowity zasięg. Następnie mamy godzinę. Jest co prawda godzina różnica, ale to później poprzestawiamy sobie. Maksymalna prędkość dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć, no trochę w to wątpię, także coś tu jest już nie tak. No i ten trip sto dwadzieścia osiem przecinek osiem, czyli to jest tak naprawdę przebieg od uruchomienia hulajnogi, więc on chyba powinien być wyłącz-, resetowany po każdym wyłączeniu hulajnogi. Tutaj się tak nie dzieje, nie wiem dlaczego. To może się dowiem jeszcze, o co tutaj chodzi, bo całkowity zasięg to sto trzydzieści jeden kilometrów, no ciekawe. Teraz przechodzimy do tego, na co pewnie już wszyscy czekają, czyli zaawansowane opcje wyświetlacza Hiley Tiger dziewięć Pro w rewizji trzeciej. A przechodzimy klikając dwa razy szybko w literkę M na panelu. Zobaczcie. I mamy już dostęp do panelu zaawansowanego. Oczywiście napisy są po angielsku, ale mamy też ikonki, które też dla osób, które nie znają języka angielskiego, będą wskazówką. Pierwsza ikonka, jak widzicie, mamy takie światełko, czyli to jest na pewno poziom jasności wyświetlacza. Następnie clock, czyli mamy zegar, ustawienie czasu, trzeba zaraz to zmienić. Następnie system, to wiadomo, system. Auto off, czyli automatyczne wyłączenie wyświetlacza. Pewnie ustawiamy czas, po którym ten wyświetlacz się wyłączy. Wheel, czyli oczywiście średnica koła. No i Advanced Setting, czyli zaawansowane ustawienia. Przechodzimy dalej. Poruszamy się oczywiście przyciskiem plus i minus. Zobaczcie. Następnie mamy ustawienia baterii, czyli informacje o akumulatorze. Factory Setting, tego nie robimy, to jest przywracanie do ustawień fabrycznych. Następnie możemy sobie ustawić hasło, to będzie takie dodatkowe zabezpieczenie poza czytnikiem N F C oraz informacje, jakie będą wyświetlane w tym naszym menu podręcznym. No i na końcu exit, czyli wyjście. W dane ustawienie wchodzimy przyciskiem M, moi drodzy, zobaczcie. Plusem i minusem sobie tutaj zmieniamy parametry. Jak widzicie, możemy sobie ustawić od jeden do pięciu. Niech będzie na pięć i zatwierdzamy przyciskiem M. I tak samo poruszamy się po menu plus, minus. Dobra, zobaczmy, co mamy tutaj dostępnych. O, mamy czas, zobaczcie, możemy sobie zmienić datę, to sobie zmienimy, bo mamy już przecież rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Tak samo zatwierdzam M-ką i przechodzimy do daty. Mamy jeszcze, moi drodzy, sierpień. Dokładnie nagrywam to dwudziestego ósmego sierpnia. I taką datę też ustawimy tutaj. Znowu zatwierdzam M-ką. Wchodzimy w końcu do czasu, jest godzina ósma, dokładnie czterdzieści cztery i znowu zatwierdzam M-ką. Przejdźmy do ustawień systemowych. System metryczny, jakie tu mam możliwości? Oczywiście przyciskiem M to robimy. Metryczne, imperialne, czyli, czyli na mile, ale nie będziemy zmieniać na mile, tylko zostaniemy przy naszych ustawieniach metrycznych. Moi drodzy, zatwierdzam oczywiście M. Przechodzimy dalej. Power System, napięcie nominalne i tu mamy pięćdziesiąt dwa wolty, tego nie zmieniamy. Temperatura y, y, odcięcia sterownika, czyli taka temperatura bezpieczeństwa sto dwadzieścia stopni Celsjusza, tak jest ustawione, ja tego nie zmieniam. Start zerowy jest ustawiony na Y, czyli na yes, czyli na tak, więc niech będzie. Power Indicate Percent, nie wiem dokładnie, czy dobrze czytam, niestety moja wymowa angielskiego jest taka, jaka jest. Tu mamy wskaźnik baterii, co my tu możemy zmienić.
Procenty bądź woltaż. Zostawimy na procenty, bo woltaż mamy w innym okienku, więc niech tak zostanie. Następnie przechodzimy do photosensitivity, czujnika zmroku. Zobaczmy, jakie mam możliwości jeszcze. M to pewnie jest medium, high, czyli yy, wysoki i off, czyli wyłączony. Zrobimy tak, jak było wcześniej, czyli na medium niech będzie. I oczywiście wyjdźmy z tego. Idziemy dalej. Auto off, czyli automatyczne wyłączenie. Zobaczmy, jakie mamy tu opcje. Pewnie tylko jedno będzie, ale sprawdźmy sobie. dziesięć minut, automatyczne wyłączenie albo ogólnie wyłączone. dziesięć minut, maksymalnie dziesięć minut. Zostawimy na dziesięć minut, tak jak było. Eee, tak jest, zatwierdzamy M-ką. Przejdźmy dalej. Opony, zobaczmy, jak mamy ustawione. Tak, dziesięć cali, tak zostawiamy. Tutaj nic nie zmieniamy. dziesięć cali. Teraz czas na zaawansowane opcje. A tutaj mamy speed limit, więc tutaj też, moi drodzy, możemy sobie prawdopodobnie, zaraz to sprawdzę, ograniczyć prędkość. Tak, możemy sobie ograniczyć prędkość. Jestem ciekawy do ilu. Muszę to sprawdzić, żeby było jasne. E, czyżby do jednego procenta aż? Nie. Do dziesięciu procent możemy ograniczyć maksymalnie prędkość. Dobra, ale przewracamy oczywiście do stu. Mamy sto procent, przechodzimy dalej, zaakceptujemy M-ką oczywiście. Następna opcja, już nie będę kończył mojego angielskiego, to tempomat. Oczywiście jest wyłączony. Możemy go włączyć też, sprawdźmy to. Tak, opcja włączenia automatyczna, ciekawa, to pewnie po jakimś czasie. I manualna. Zostawimy na e, tak jak było, bo nie lubię w sumie jeździć na tempomacie. Zatwierdzamy oczywiście przyciskiem M. Przechodzimy dalej na A B S, czyli hamowanie regeneracyjne. Jest wyłączone, a ja sobie może je włączę. A czemu nie? Włączymy sobie hamowanie regeneracyjne. Niech będzie. Zobaczmy, jakie mam opcje. Tylko włączone, wyłączone. Zostawiamy na włączone. Jestem ciekawy, czy to będzie odczuwalne podczas jazdy. Pewnie to sprawdzę jeszcze dla Was. Następnie mamy speed, magne-, czyli magnesy, tak? Ilość magnesów. Tego nie zmieniamy, dlatego że to domyślnie jest ustawione na trzydzieści i tak powinno zostać. Następnie mamy asystę, czyli wspomaganie. Zobaczmy, co mamy tutaj. Asysta pierwsza. Zobaczmy w ogóle, co tu możemy zrobić. Speed limit mamy, no proszę, moi drodzy, czyli mamy kolejne menu, które nam się otworzyło tutaj. Speed limit dwadzieścia procent, czyli ustawiamy sobie, mm, rozumiem, że każdy bieg pod własne preferencje. Bardzo fajna opcja, tego nie było w żadnej innej hulajnodze, póki co mm, testowanej na kanale Jak się patrzy, czyli u mnie. Czyli tak, ograniczenie prędkości na pierwszego biegu, bardzo fajne, na każdym, w każdej, na każdym biegu możecie sobie zrobić to samo. Również siła hamowania przedniego silnika, proszę bardzo, jest dostępna, czyli E A B S level pierwszy. Zobaczmy, ile ogólnie jest tych leveli. A leveli mamy pięć, ale wracamy do ustawień domyślnych tutaj. F start level, czyli start przedniego silnika, czyli poziom mocy pierwszego silnika podczas startu. Zobaczmy, jakie mamy możliwości. A mamy ust-, pięć ustawień. Wiadomo, jest to pierwszy bieg, więc dlatego wszystko jest na jedyneczce. Tak zostaje. Póki co. Następnie mamy start silnika tylnego oczywiście. Też tutaj nic nie zmieniamy. Następnie mamy F-current. To jest, to jest, to jest maksymalne natężenie przedniego silnika wyrażane w amperach natężenie. Czyli tutaj już bawimy się w ustawienia sterownika do poszczególnego silnika. Czyli tak naprawdę tutaj regulujemy sobie natężenie przedniego silnika w amperach. Więc skoro jest to pierwszy bieg, niech tak zostanie. Tutaj też nic nie zmieniam. Przechodzimy dalej. To samo mamy tutaj, tylko to już jest tylny silnik, też jest piętnaście amperów, niech tak zostanie. Ok, wychodzimy z tego asystenta, oczywiście przyciskiem M. I to mamy wszystko. Jak widzicie, do każdego biegu możemy sobie fajne rzeczy tutaj porobić. Każdy może sobie skonfigurować biegi pod własne preferencje. Ja zostawiam tak, jak jest domyślnie i wychodzę exitem z tego. Zobaczmy, co kryje się tutaj w ustawieniach baterii. Zobaczmy, jakie mamy informacje. Tutaj, tutaj zobaczmy, czy da się coś zmienić. Nie, tutaj tylko mamy, tak naprawdę mamy tylko informacje. No to zobaczmy, co mamy na voltaż, czyli napięcie pięćdziesiąt trzy przecinek sześć wolta, capacity, czyli to samo tylko w procentach. Cycle time, czyli czas cyklu, następnie temperatura, last charge time, czyli ostatni czas rozładowania, remain capacity, czyli pozostała pojemność oraz full capacity, pełna pojemność. Tak to wygląda. No, także wychodzimy dalej. Factory settings, ale to tutaj nic nie robimy, choć Wam pokażę jeszcze może, jak to wygląda. E, tutaj mamy kompletne, kompletny reset. Po prostu nie róbmy tego. Wychodzimy. To jeżeli ktoś by chciał, może sobie również ustawić hasło. Ja tego nie robię, na razie mi jest to niepotrzebne, ale zobaczmy, jak to wygląda. Please input start password. Możemy sobie ustawić hasło. Na razie, jak widzicie, domyślnie jest zero zero. Ja tutaj nic nie zmieniam, chcę z tego wyjść. Start password off. Oczywiście, moi drodzy, możemy sobie włączyć. Reset password. Ja zostawiam na wyłączone hasło, nie chcę mieć hasła. Idziemy dalej. Informacje. Zobaczmy, jakie mamy informacje. Średnia prędkość szesnaście przecinek osiem kilometra. Maksymalna prędkość no dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć kilometra, trochę w to wątpię. Trip sto dwadzieścia osiem przecinek osiem, czyli ten niby, który się wyłącza po wyłączeniu hulajnogi. No tutaj tak to nie działa, nie wiem, jak to jest liczone. No i o całkowita Całkowity dystans sto trzydzieści siedem kilometrów, tak na razie tyle przejechałem. Oczywiście mamy tutaj hardware version i software version, czyli jak widzicie cztery jeden dwa jeden na, na tym właśnie sprzęcie, na tych wersjach testuję ten wyświetlacz. Wychodzimy. To było na tyle. Wychodzimy. Czas rzeczywisty mi się zgadza, jest dziewiąta siedem, dokładnie tak jest. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodoba. Zachęcam do subskrypcji kanału i kliknięcia łapki w górę. A teraz zapraszam Was na kolejny film, który właśnie Wam się ukazuje. Trzymajcie się ciepło, hej, niech moc będzie z Wami i Waszymi hulajnogami.